No, jak ci idzie? Nie, no normalnie się rozpala. Podpałki daj więcej. Ta, podpałki. Podmuchać wystarczy. O, nie idzie ci. Przeczytałem, że musisz dać więcej papieru. Mówię ci, podpałki daj.
Nie, no daj papieru, mówię ci.
No, ta, papieru. Wiesz, gdzie sobie możesz papier wsadzić?
Się nie słuchasz, gówno z tego będzie.
Podmuchać muszę.
Nadchodzi majówka, czyli pewnie grillowanie. Wszystkim narażonym na fachowe docinki ze strony kolegów, teściów czy też ojców pokażę, jak w tym roku uniknąć nie tylko tych świetnych rad, ale i rozpałek chemicznych. Pokażę Wam, jak uzyskać doskonale rozżarzone węgle lub brykiet w swoim grillu. Wystarczy o takie urządzenie. I jest ono naprawdę proste w budowie. Urządzenie wykonałem z kawałka rury, który został mi po podłączeniu kominka. Jest to taka typowa grubościenna rura do podłączenia pieca, kominka i tym podobnych. Przeleżała w garażu prawie dekadę, ale jak widzicie, nic się nie marnuje. No więc odciąłem kawałek o długości około 30 cm. Następnie obliczyłem sobie obwód koła ze średnicy. Podzieliłem ten obwód na równe kawałki i odmierzyłem je, no jak widzicie, trochę na oko, na rurze. Na swoje usprawiedliwienie mam to, że na cały projekt miałem naprawdę tylko 30 minut, bo za chwilę miał być mój pierwszy grill w tym roku. A zresztą to tylko taki turbokominek, grillowy gadget, może więc być trochę nierówny. Kolejnym krokiem było nacięcie, tak jak widzicie na filmie, na głębokość około 10 cm. Średnica u mnie to 12, więc tak trochę mniej niż cała średnica. Następnie zagiąłem co drugi płatek, by uzyskać ażurowe denko. Część płatków odciąłem szlifierką, bo było ich za dużo, a następnie ubiłem młotkiem i gotowe. Kolejnym krokiem była rączka. Tę zrobiłem z kawałka płaskownika, który został mi jeszcze po budowie go-karta. Rączkę po wycięciu przyspawałem do reszty konstrukcji. W sumie można by przykręcić do niej jakieś izolujące tworzywo, by nie parzyła, ale nie miałem na to czasu. Tak więc to urządzenie trzeba obsługiwać, przynajmniej na razie, w rękawicach kuchennych. No i to tyle. Dzieło gotowe. A jak ten gadget działa? Prosto. Wsypujemy do niego trochę patyków, albo nawet i rozpałki, jeśli już ktoś chce jej używać, a następnie węgle. Od dołu stawiamy na przykład jakiejś gazecie i podpalamy. Teraz wystarczy zaczekać jakieś 10-15 minut. Po tym czasie zaglądamy do kominka. Żar powinien już podchodzić pod szczyt. Teraz te pięknie rozżarzone węgle wysypujemy na grilla i już nikt nie będzie nam ani doradzał, ani wyśmiewał naszych grillowych umiejętności. No i to tyle. Dziękuję za uwagę. Ja już po pierwszym grillu, czego i Wam na majówkę życzę. Smacznego.